Tu mam polifoska, szóstka, N P K sześć dwadzieścia trzydzieści. Siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj siejemy nawozy pod pszenica. Wysiewamy polifoska szóstka w dawce około dwieście kilo na hektar. sto osiemdziesiąt dwieście kilo mam nastawione. Kukurydza sypała słabo, w granicach dziesięciu ton. No dziesięć ton to już było szaleństwo. E, średnio wyszła na pewno poniżej dziewięciu. No jak ja to nagrywam, to jeszcze nie wiem, jaka była średnio. No i sypiemy tutaj e, sto osiemdziesiąt dwieście kilo w celu uzupełnienia właśnie składników, e, czyli potasu i fosforu. Zawartości tu są na średnim poziomie, ale e, mógłbym nic nie dać, ale do podtrzymania dajemy te dwieście kilo. Zawsze tak ta polifoska szóstka stosuję, jestem zadowolony e, z efektów. Nie wiem, czemu kukurydza tak słabo sypała. Nie wiem, taki rok. Zrobiłem wszystko tak samo jak zawsze, a mimo to plon był słabszy. Musimy sobie teraz otworzyć tutaj zawory. E, zawory zamykam z tego względu, że coś jest nie tak i podczas jazdy tak jakby luzuje się hydraulika. Nie wiem dlaczego, e, ale takie jest zjawisko. Wczoraj my tutaj orali do, do późna z Dominikiem. Zaorali my trzy hektary, ale kukurydza nie będzie na wszystkim, na tych trzech hektarach. Z tego względu, że na, te, na ten rejon tutaj mam no, dziewięć kilometrów w to miejsce akurat. A w sumie nie wiem, czy jest sens się produkować, bo nagrywamy po siedemnastej i siedemnasta trzydzieści dokładnie, a ta kamera tak nie oddaje. Eee, nie oddaje jasności, w sensie no jest strasznie ciemno, nie wiem, czy, czy będzie coś widać, czy nie. Ale dobra, poopowiadam wam tutaj, jak to leci. Leci do, do samej miedzy, z tego co mi się wydaje. O, leci do miedzy praktycznie. Teraz przejazd tutaj przez droga. Dobra, tutaj sobie już zamkniemy. O! Dobra, tutaj jest ciut szerzej niż, niż piętnaście. Temu dźwigniemy rozsiewacz wyżej i pojadymy pół bieg wolniej. To się kręci. Otwieramy.
I też powinno lecieć do samego końca. No jest tutaj w miarę, jest mokro, ale nie jest aż tak. Pogoda się nie sprawdziła, kolejny raz. Miało nie padać, a jednak padało i pokrzyżowało to wszystkie plany. Tutaj się już zwęża działka. Także tutaj mogę jechać ciut szybciej, ale bez przesady osiem. Eee, pozmieniały się plany. Wczoraj miało nie padać, a już jak my kończyli orka, no to, to zaczynało padać. Eee, no i przyjechałem do domu, no to padało już dosyć konkretnie. Także napadało nam do tego trochę. Nie wiem, ile spadło dokładnie, nawet nie patrzyłem tam. Ale no co, co poradzisz na takie coś? To jest pogoda, z pogodą nie wygrasz. Kukurydza też jeszcze mam niedokoszono, zostało na polu, nie wiem, ze trzydzieści arów. Kombajn też tu został jeszcze. Ops, ops, ops. Kombajn zostawiony. Mamy dokończyć jutro. Taką mokrodziałkę, że po prostu nie dało się. Nie dało się normalnie kosić. Pochyło, glina i ściągało nas. Stwierdziliśmy, że, że nie dokoszymy tego. Przyjademy tutaj w czwartek. Kombajn my zostawili. Jutro jest w sumie czwartek, ale to też to cienko widzę i no i pewnie e, coś zostanie. Coś się uda skosić więcej, bo coś na pewno podeschło. Ale coś zostanie. <clears throat> Tu sobie wyjademy. Jest czyjeś pole. Dobra, i na tym polu skończymy. To będzie taka krótka wstawka z nawożenia, bo nie ma sensu zrobić z tego jakiegoś filmu, bo tu nic ciekawego się nie dzieje. Jedziesz po dziurach i, i skoczysz. Dobra, także tyle. Ja to rozsieję i jeszcze dzisiaj będę szykował se siewnik, no to może tam coś dogramy, żeby było ciekawsze. No w sumie tu widać góra trochę przesycho. Także do jutra jeszcze to coś podeschnie. Może uda się fajnie zasiać. Jeszcze jakby się udało zaorać wszystko, to by w ogóle była bajka. No i siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj talerzowanie przed oraniem, czyli wymieszanie resztek pożniwnych pod ekoschematy. Talerzówka. Co to zaś tu leży za worek?
Coś w nim było? Coś w nim było. Talerzówka robi już dosyć, dosyć dobrze. Lepiej niż robiła wcześniej. Tam są, mamy kombajn zostawiony. Jeszcze nie mam wszystkiego skoszonego. Nie udało się, było za mokro. Za mokro na niektórych polach i nie skosiliśmy. Zaraz sobie tutaj wyznaczymy linię A B i pojedziemy według e, nawigacji. Nawigacja z Fawerken. Bardzo fajnie. Teraz mam rozszerzoną opcję jeszcze do nawracania, ale tego raczej nie używam, bo e, to by się sprawdziło może na jakichś dużych polach. Na tych małych to się na pewno nie sprawdzi, za dużo nawracania, e, a ona potrzebuje jednak trochę miejsca. Dobra, tak. Krzywo. W sumie to by można prosto zrobić nawet. Stalerzuję to, no i przyjademy tutaj orać jeszcze, może dzisiaj nawet. Chciałby ktoś dzisiaj zaorać. Tutaj nie będziemy siać pszenicy, tutaj będzie jeszcze raz kukurydza, ale założymy kawałki pod pszenica, tego będę miał tutaj jeszcze około półtorej hektara, może ciut więcej. Muszę to później wszystko podliczyć se, ile tego wyszło finalnie. O kurde, tu woda stoi. Przejademy tu. Jakoś przeszło. Czyli tutaj na pewno nie uda się zaorać, ale chociaż to stalerzuja. Dobra, wyznaczymy sobie tutaj punkt B. Ok, przyjmujemy. Nie wiem czemu, ale się blokuje na tych talerzach tutaj. O. Spadło. Prawie ze wszystkiego. Na jednym jeszcze jest zblokowane.
I teraz już sobie pojadziemy na nawigację, jeśli się oczywiście będzie dało. Jeszcze raz trzeba będzie przejechać, żeby te dziury likwidować. Jada na ustawieniach z siewnika. Talerzówka też ma trzy metry. A nic tutaj nie zmieniałem. Nie chciało mi się tutaj, nie było czasu nawet, żeby konfigurować jakąś nową maszynę. Bardzo fajnie robi. Fajnie by jeszcze to było w czwartek zaorać, ale raczej może się nie udać. Do czwartku by to podeschło coś i by się fajnie orało, bo potem zaś mu padać przez cały tydzień. Nie wiem, zobaczymy. Przydałby się większy traktor, bo tego brakuje na tych górkach. Jeszcze jak jest mokro. Znamy to tu. Też mokre. Może sobie